Cześć! Ostatnio mieliśmy przyjemność zobaczyć karnawał na Kanarach. Nie każdy wie, że zaraz po Rio jest to drugi największy karnawał na świecie. I jeżeli będziecie mieli taką możliwość, żeby przyjechać w tym okresie na Kanary, to koniecznie to zróbcie.
Szczególnie jeżeli oczekujecie od Waszych wakacji połączenia imprezy, plaży, koncerty i różnego rodzaju wydarzenia kulturowe, no to to jest najlepszy moment w roku, żeby na Kanary przyjechać. I też my jesteśmy po całym karnawale, karnawał właśnie się zakończył, dlatego chcielibyśmy podzielić się z Wami naszym mini przewodnikiem po karnawale na Kanarach.
Pierwszą rzeczą, jaką powinniście zrobić, to ściągnięcie ulotki informacyjnej ze strony Santa Cruz. Dodatkowo moglibyście polubić sobie fanpage ratusza Santa Cruz. Dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami, imprezami podczas karnawału. Jeżeli akurat chcecie spędzać karnawał w jakimś mniejszym mieście, możecie też polubić fanpage Fiestas i tutaj wpisać nazwę małego, małego miasta. W naszym przypadku było to Puerto de la Cruz.
Problem jest tylko jeden, że nawet jeżeli już mamy tą ulotkę i znamy hiszpański, to możemy rozumieć słowa, to znaczy nazwy tych różnych wydarzeń podczas karnawału, ale możemy nie wiedzieć, co kryje się pod tymi nazwami i nam w tym roku troszeczkę zabrakło tego doświadczenia. I w tym filmiku pokażemy Wam, czego nie przegapić podczas karnawału.
Zaczynamy! Całą tą imprezę Kanaryjczycy nazywają carnavales i nie bez powodu, dlatego że wszystkie te wydarzenia trwają ponad miesiąc. Ich kulminacją są ostatnie 2 tygodnie, podczas których codziennie, <laughs> ale to absolutnie codziennie, mamy jakieś występy, koncerty, parady. Ludzie chodzą poprzebierani i bawią się do samego rana.
Co roku karnawał ma inny motyw przewodni. W tym roku w Santa Cruz był to podwodny świat i mówię w Santa Cruz, bo każde miasto na Kanarach ma prawo do tego, żeby mieć swój własny motyw przewodni. Na przykład u nas w Puerto de la Cruz był to kosmos. I uczestnicy parad częściowo dopasowują się do tego motywu i faktycznie mają stroje tematyczne, ale niektórzy mają swoje własne inspiracje.
Ważna rzecz, poprzebierani nie chodzą tylko i wyłącznie uczestnicy parady, ale także wszyscy w mieście. I tutaj naprawdę nie przesadzam, bo podczas całego karnawału widzieliśmy tylko i wyłącznie jakiś mały procent ludzi, którzy nie byli w jakichś strojach poprzebierani, także koniecznie się przygotujcie.
Przed głównymi paradami odbywają się konkursy na najlepsze murgas, czyli takie konkursy wśród dorosłych i dzieci na najlepsze grupy muzyczne. No i teoretycznie moglibyście na nie pójść, tylko że po pierwsze wstęp na nie jest ograniczony i też nie jest darmowy. I jeżeli o nas chodzi, my uznaliśmy, że lepiej jest je sobie podarować, bo tak czy siak te murgas zobaczycie później podczas parad.
Drugim ważnym wydarzeniem podczas karnawału są wybory królowej. No i takie wybory organizowane są właściwie w każdym mieście, ale te najważniejsze, takie z największym rozmachem, zawsze są organizowane w stolicy. Wydawać by się mogło, że tak naprawdę uroda dziewczyn podczas tych wyborów jest kwestią najistotniejszą, ale jak się okazuje, są to te platformy, które dziewczyny prezentują.
Te platformy, o których powiedział Kuba, potrafią ważyć nawet 150 do 200 kilo, dlatego są wyposażone w specjalne kółka, żeby te dziewczyny podczas prezentacji w stroju mogły się w jakikolwiek sposób poruszać. I też jeżeli chcielibyście obejrzeć takie wybory, to możecie kupić sobie bilet. U nas w Puerto taki bilet kosztował 10 euro. Albo możecie specjalnie pojechać do Santa Cruz, tam te bilety są droższe, ale też z tego, co mówili nam Hiszpanie, jest o wiele trudniej się po prostu tam dostać, bo cieszą się one największym zainteresowaniem na całej wyspie. Ale jeżeli na przykład nie uda Wam się tych biletów kupić albo nie chcecie ich kupować, to możecie po prostu obejrzeć całe to wydarzenie w telewizji albo na jakichś live streamach na Facebooku.
Kanary nie są najbardziej zamożną częścią Hiszpanii, no i możliwe, że zastanawialiście się w takim razie, skąd na to wszystko są pieniądze, na tą wielką imprezę. Odpowiedź jest całkiem prosta, oczywiście od sponsorów. To właśnie oni finansują całe wydarzenie, no i dzięki temu mogą reklamować się, czy to na tych platformach królowych, czy w jakichś innych miejscach. No i nie są to tylko i wyłącznie jakieś lokalne marki, ale też duże, wielkie korporacje czy firmy.
Królową wybiera się w dwóch kategoriach. W kategorii wśród dzieci, czyli Reina Infantil, oraz tą taką główną wśród dorosłych. I te postacie, ta główna królowa i też te królowe dziecięce będą później pojawiały się na wszystkich najważniejszych paradach. I każda z tych gali odbywa się w inny dzień.
Możliwe, że to nasze subiektywne wrażenie, ale wydaje nam się, że pojechanie na taką galę mija się z celem. Dużo lepiej jest zobaczyć królowe na platformach przejeżdżające obok nas na paradzie, dosłownie na wyciągnięcie ręki. Uwierzcie mi, te platformy są naprawdę widowiskowe i o wiele lepiej zobaczyć je tak z bliska, bo robi to naprawdę ogromne wrażenie.
Fajne jest też to, że ci ludzie się tak naprawdę wkręcają na tych paradach i jak patrzą na te królowe, to z daleka krzyczą guapa, guapa, czyli piękna, piękna i machają do nich, klaszczą, wiwatują i wszyscy tak przeżywają ten przejazd królowej. Guapa, guapa, guapa. Po wyborach na królową karnawału, na następny dzień, w naszym przypadku był to piątek, odbywa się tak zwana Cabalgata Anunciadora, czyli taka ogromna, ogromna parada, która otwiera inne parady, które będą miały miejsce później aż do końca karnawału. I w ten dzień my postanowiliśmy przejechać się do Santa Cruz i to był naprawdę genialny ruch, dlatego że atmosfera w ten dzień w mieście była fenomenalna. Przyjechało mnóstwo ludzi z wyspy, z Hiszpanii i ogólnie obcokrajowców i wszyscy razem bawili się na ulicach i było naprawdę świetnie.
Nie wiem, jak wyobrażacie sobie parady karnawałowe, ale my myśleliśmy, że będzie to trwało tak godzinkę, maks dwie, ale okazało się, że cała parada trwała około 4 godziny. No i na stronie Santa Cruz czytaliśmy dodatkowo, że w stolicy zebrało się podczas tego dnia 200 tysięcy osób.
I później było pełno food trucków, ludzie tańczyli na ulicach, były koncerty, także warto, naprawdę, naprawdę warto było przyjechać. Karnawałowy lifehack: znaleźć sobie wcześniej jakiś bar albo jakąś restaurację, która ma ogródek na ulicy i oglądać sobie z piwkiem, kanapeczką albo jakimiś frytkami, albo jakimiś w ogóle tapas, całą tą paradę. Polecam!
Podczas karnawału strasznie podobały nam się stroje, które ludzie wykonywali i widać było w nich naprawdę dużo zaangażowania, czasu spędzonego nad tymi strojami. I okej, część wyglądała na naprawdę drogie stroje, w które wpakowali masę pieniędzy, ale druga część tych strojów widać, że była taka budżetowa i po prostu załatwiona pomysłem, co było naprawdę spoko.
Kolejna rzecz, która nam się bardzo podobała, to to, że tu jest po prostu inna kultura picia i to, że ludzie piją na ulicach alkohol podczas karnawału, nie oznacza, że za chwilę mamy jakieś bijatyki, awantury, jakieś straszne pijaństwo, tylko po prostu ludzie potrafią się bawić. Policja też w związku z tym nie wystawia za chwilę 1000 mandatów, bo sobie pijecie na ulicy, tylko to jest po prostu kontrolowane i kulturalne.
Codziennie od parady rozpoczynającej cały karnawał mamy jakieś koncerty z muzyką latino czy z DJ-em. Są one organizowane praktycznie w każdym mieście i mamy tam też możliwość pójścia na jakąś inną scenę, gdzie znajdziecie jakąś inną muzykę, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Część parad ma miejsce podczas Carnaval de Dia, czyli karnawału w środku dnia, i druga połowa jest w ramach Carnaval de Noche, czyli karnawału nocą. Żeby dowiedzieć się, które parady kiedy się odbywają, po prostu najlepiej spojrzeć na podsumowanie w rozpisce, które Wam teraz pokazujemy.
W rozpisce szukajcie też nazwy Gran Coso Apoteosis, bo jest to jedna z największych parad zaraz po tej otwierającej cały karnawał.
Po naszych doświadczeniach karnawałowych teraz już się wycwaniliśmy i wiemy, że żeby przyjść na paradę i mieć dobre miejsce, trzeba przyjść tak mniej więcej pół godziny, 40 minut wcześniej. No i teraz elegancko mamy krzesełko w pierwszym rzędzie na głównej ulicy miasta, gdzie przejdzie ta największa parada. Także mamy już wszystko ogarnięte, a niektórzy weterani Hiszpanie mają swoje krzesełka i w ogóle na tych ulicach robią cały piknik, co też daje taki fajny klimat, bo są poprzebierani i tak dalej. Możecie też usiąść sobie w jakimś barze, tak jak mówiliśmy ostatnio, i też napić się jakiegoś piwa czy coś i mieć dobry widok, także jesteśmy gotowi, czekamy.
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico.
W karnawale mogą uczestniczyć wszyscy, starzy, młodzi, dzieci, ich rodzice. I najfajniejsze jest to, że to nie są tylko profesjonalni uczestnicy karnawału, ale też rodziny. Ale też profesjonalni ludzie. Znaczy nie, rodziny z dziećmi. Karnawał pokazuje też, jak duży dystans do siebie mają Hiszpanie i jak fajnie potrafią się bawić wszyscy, umówić się i wyjść na ulicę Tańczyć, śmiać się, jest po prostu fantastycznie. Tych parad jest oczywiście dużo więcej, ale szczerze mówiąc, przez to, że pracujemy, nie byliśmy fizycznie w stanie pójść na wszystkie, no jest to niemożliwe dla nas. Ale te dwie główne, o których Wam teraz powiedzieliśmy, są takimi najważniejszymi, więc myślę, że się nie rozczarujecie, jeżeli na nie pójdziecie.
W Hiszpanii jest też w ogóle całkiem inne podejście do dzieciaków. Nikogo nie dziwi to, że na przykład na placu zabaw o jakiejś drugiej czy trzeciej w nocy dzieci bawią się same, a rodzice na przykład tańczą sobie pod sceną. Nie ma tutaj też takich jakichś zagrożeń większych, więc rodzice nie boją się zabierać tych dzieciaków ze sobą, albo po prostu bawią się razem całymi rodzinami. Co w ogóle ciekawe, nie wiem czy wiedzieliście, ale dzieciaki mają też swoje specjalne miejsce podczas jednej z parad, nazywa się ona Coso Infantil.
Kiedy my w Polsce posypujemy się popiołem na Środę Popielcową, na Kanarach ma miejsce kolejne bardzo ważne z punktu widzenia karnawałowego wydarzenie, czyli Entierro de Sardina, to znaczy pogrzeb sardynki. I tego dnia odbywa się wielka parada, oczywiście, <laughs> której centrum jest taka naprawdę bardzo, bardzo duża sardynka, którą na koniec całej parady przy morzu się pali. I teraz, co jest też charakterystyczne tego dnia, to to, że wszyscy są ubrani na czarno, w takie hiszpańskie żałobne stroje, lamentują, wyją. Pojawia się też dużo takich motywów, powiedzmy kościelnych, to znaczy ludzie są przebrani za księży, papieża czy za zakonnice. W ten dzień robi się też bardzo dużo żartów i jednym z takich głównych motywów tych żartów są różnego rodzaju penisy, które są elementem strojów tych ludzi.
8 marca na Dzień Kobiet w czasie karnawału jest parada, podczas której mężczyźni przebierają się za kobiety i niektórzy naprawdę mają bardzo fajne, kreatywne stroje. O dziwo radzą sobie na szpilkach i za chwilę będą biegli w maratonie, kto przebiegnie najszybciej przez jedną z głównych ulic miasta. Niektórzy mają tak super stroje, na przykład był facet przebrany za syrenkę Arielkę i niósł za sobą taką nadmuchaną orkę i wyglądał super. I w ogóle są strasznie kreatywni w tych strojach. Niektórzy są tak śmieszni, mają tak zgrabne nogi, że dziewczyny nie mają takich, jak chodzą na siłowni. Jedno z moich ulubionych przebrań, pan przebrał się za Tejdę.
Wydarzenie to nazywa się Mascaritas Ponte Tacón i odbywa się tylko i wyłącznie w Puerto de la Cruz. Inne miasta mają też swoje specjalne wydarzenia, ale musicie dowiedzieć się o nich na własną rękę. My od siebie polecamy Mascaritas Ponte Tacón, bo było naprawdę śmiesznie.
Tak podsumowując, z rzeczy, które nam się najbardziej podobały podczas karnawału, to był ogólnie Carnaval de Noche, właśnie to wydarzenie Mascaritas Ponte Tacón i niektóre koncerty, jeżeli była fajna muzyka.
Wydarzeń karnawałowych jest naprawdę cała masa i jest strasznie trudno zobaczyć je wszystkie, no chyba że macie całe 2 tygodnie wolnego i jesteście po prostu niezmordowani.
Jeśli kiedykolwiek będziecie na Kanarach w okresie karnawałowym, koniecznie musicie z tego skorzystać, pójść na paradę, zobaczyć, jak ludzie się bawią, potem iść na imprezę, koncerty. A tymczasem kończymy ten odcinek. Dzięki, że z nami byliście w tym fenomenalnym karnawałowym czasie i do usłyszenia. Cześć!